Zakłady mięsne MAT w Czerniewicach zatrudniały niegdyś ponad 300 osób. Był to nie tylko największy pracodawca w gminie Choceń, ale także jeden z większych w powiecie włocławskim. Firma 2 lata temu ogłosiła upadłość i przestała funkcjonować. Mieszkańcy stracili już nadzieję, że kiedykolwiek zakład znów zacznie działać. Teraz jednak pojawiła się taka szansa.
W końcu Niemcy zdecydowali się złożyć ofertę kupna Mata. I to jest oferta oficjalna. Mam nadzieję, że się dogadają z bankami. To jest dla nas rzecz chyba najważniejsza, bo to są miejsca pracy, no i reaktywowanie zakładu, który no nieczynny jest już 2 lata. To też jest skup żywca dla rolników i tak dalej, i tak dalej, więc to jest naprawdę dla nas bardzo ważna rzecz.
Jeśli niemiecki inwestor zdecyduje się osiąść w Czerniewicach, to zakład będzie nadal zajmował się ubojem, ale na zdecydowanie większą skalę niż do tej pory. W zainteresowaniu terenem potencjalnych kupców duży udział miały władze Chocenia.
Nie jesteśmy stroną, ale wysłaliśmy około 300 ofert do różnych firm na całym świecie. Nawet nasza oferta ciągle leży jeszcze na targach w Chinach, przepraszam. Te oferty trafiały do różnych firm. Przyjechało tu kilka, wszystkie się wycofały, Niemcy zostali. Obejrzeli ten zakład, chcą zainwestować tutaj o duże pieniądze. To są, nie mogę oczywiście wymienić tej kwoty, ale do porównania to jest dwukrotnie więcej, niż ten zakład kosztował, gdy był budowany. Mam nadzieję, że się z bankiem porozumieją.
Jeśli firma dojdzie do porozumienia z przedstawicielami banku, który po upadłości Matu przejął majątek, zacznie inwestować w Czerniewicach już w przyszłym roku. Potem musiałoby dojść do przebudowy zakładu, tak aby w 2016 roku firma mogła zatrudnić pierwszych pracowników. Laura Nawrocka, Telewizja Kujawy.